Witam, zapraszam na bajkę Myszkujące koty. W pewnym dużym mieście, w pokoju pewnej małej dziewczynki na kolorowej zasłonce mieszkało mnóstwo kotów. Jeden był niebieski, drugi czerwony, trzeci był żółty, czwarty zielony. Te kociaki uwielbiały zabawy, skoki, przeciągania i miauczenia. Gdy dziewczynka po szkole odrabiała lekcje, bacznie się jej przyglądały, a gdy grał na wiolonczeli, przeraźliwie pięknie miauczały. Miau. W nocy, gdy dziewczynka spała, kotki trzpiotki myszkowały po zakamarkach krainy snów. Łowiły ogonkami rybki w akwarium, pazurkami czesały lwom grzywy i szorstkimi języczkami wylizywały ogromne góry lodowe pływające po truskawkowym oceanie. A ziewały, układając się do snu w poranku. Życie jest piękne. I tak na beztrosce i przyjemnościach mijały im dni i lata. I nigdy, przenigdy nie brakowało im pomysłów na nowe harce i wybryki. Pokój aż trząsł się od hucznej zabawy, a głośny śmiech dziewczynki przebiegał przez okna i ściany, zaczepiając sąsiadów i stada dzikich gołębi. Dziękuję.